Dobra, potem jak wpisujemy kod mar kropka p l, dostajemy Spidermana. Przeszukaj. Już mamy Bambika, ciekawe co się stanie. Na razie nic się nie dzieje, to chyba kłamstwo mój kod w sklepie. <laughs> Nic nie dostaję. To jeszcze raz spróbujmy. Przeszukaj. <gasps> Co ja dostałem? Pła! Jeszcze raz, zobaczcie widzowie, jak będziecie używać tego kodu. Przeszukaj. Wow! Dobra, chyba za dużo tego używania mar kropka p l. Oczywiście ten kod to jest oryginalny. I jak wczoraj wpisaliście se, no, Miłosz Venom. Sami sobie zobaczcie. No nic wam nie wyskoczyło wczoraj. Ale dzisiaj, no patrzycie, co to tylko shortsy ma? To jest sprawiedliwe.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
czterdzieści dwa lajki.
Każde dziewczątko хочет танцевать с тобой.
I nic nie mogliście wyszukać, tylko dwa filmiki dzisiaj możecie wyszukać, a wczoraj nic.
To mnie tak do ściany.
dwanaście lat.
Jak wracałem ze szkoły.
Do szkoły to mnie tak do ściany. Jeden zasubskrybował mnie, ciekawe kto. Pozdro dla ciebie. Bo to jest nowy kanał, oczywiście wczoraj straciłem i musiałem nowy zrobić, ale wszystko ogólnie przewróciło się do Miłosz Venom, więc się nie martwcie. Teraz nie ma mojego prywatnego nazwiska, więc trzy skoki i, i, i po prostu macie Miłosz Venom, bo wczoraj nie mogliście, kropka oczywiście, nie mogliście wczoraj wyszukać Miłosza Venoma, no bo usunęło mi się konto, nie przyjmuję. Dopiero przyjmuję doznań o dwieście fanów. <laughs> Nie no, kłamy. Tylko widzów przyjmuję. Jeszcze Mary Jane mamy. Ogólnie Spiderman to Sigma. Czarny? To czarny też jest. Dobra, zobaczmy se. On zakłada się tak. Marzyłem o takim skinie. Nie. Ja mam taki mózg, widzowie. Włączamy F N mod. Wyjdź. Oczywiście gra prywatna i daj go to. Spiderman zobaczy, co będzie się działo z tobą. Jestem już? Dobra. Chcę... Połączam się z Discordem. Albo nie, już się nie połączę. Dobra. Czyli sprawdzamy to. Wtaczymy sobie to.
Fajna ta... <laughs> Dobra, nie, nie będę Discorda. Nie czytam Discorda, ale sobie piszcie, jak chcecie. Zobaczcie na to. I Spidermans and you? Fuck you. Why? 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 <laughs> Czekajcie, Ida, Ida, Idy. Inny skin. A ten będzie dobry, bo futrzak się akurat zmienia. Aha, czyli jabłko Spidermana na nikogo nie działa. Tylko akurat do niego. Smutne. I don't way below. Dobra. Yy. Kordel. Czy Kordel gra? Kto? Kordel nie gra, widzowie, bo to mój widz akurat. Muszę mu powiedzieć, że mam nowe konto, ale tak to ono jest takie same już będą. Kurde! On nie może się... A, nie może. Zajebiste. To lepsza pałka też tak mi się... Mamy widzów Spidermana. O G, dzisiaj jest w sklepie, kupujcie. Albo używacie mar kropka p l, to z nieba wam spadnie. Dostajecie go. Jak dostałem właśnie z rana. I don't wanna get the know when to one to twenty-four in the winter two. I'm a and me Pikachu. Tu daję Messiego, szóstka, o, szóstka. Light for Christmas. Czas na edycję, co? Widzę.
Teraz wam ogólnie pokazuję najlepsze edycje. Czy tak edytujcie w tej grze F N Mod. Oczywiście tylko możecie sobie wpisać F N Mod albo... A wy nie widzicie tego kodu. Okej. Włączam Discorda, zobaczycie, co napisaliście. Stary, bo jest jeden problem tylko, no, że, że nie wiem, czy czarny ściąga też maskę. Znaczy zakłada. No masz czarnego. Akurat to jest ulubiony z moich Spider-Man, no. Ogólnie najfajny był aktor, bo inne to takie, wiecie, siusioki. <laughs> No, też umieli grać. Najlepiej jak ten z dwa tysiące drugiego. Ten Spider-Man, kiedy się popłaka, to było najlepsze. <laughs> Kiedyś miałem taką tapetę. <laughs> To był ogólnie mem. Dobra, zmieniamy się. Czyli zakładam naszą maskę. <laughs> Jest to zajebiste. Ja się cieszę tym skinem, jakby miał zawał dostać. Dobra, ale oczywiście Spidermana tu nie szukajmy, tylko teraz sprawdzimy sobie Mary Jane. <gasps> Last Christmas! Dobra. Uuu. Dobra, ta Mary Jane jest tam dobra, ale... Czy ona też umie się zmienić? Zobaczymy. Czy tam jaszczurem? Jaszczur już sam jest już youtuberem na TikToku. Więc już mnie nie możecie oglądać na TikToku, tylko wpiszcie sobie tak. Ja... Jaszczur... Jaszczur? Ale to jeszcze nie to. Jeszcze musicie napisać chyba zero sześć podłoga. Chyba to.
Poczekajcie, bo jaszczur, kurde, bo dużo jest jaszczurów. Taki manik, coś cztery? Jasz... Jaszczur... Jaszczur... Cztery coś to. O, jest. To jest jaszczur. Skrótem, jak chcecie się zapisać, to Mbappé. Albo jaszczur, po prostu. Cztery czy sześć.
Dobra, to tego się to długo stało. Widzowie.
Tutaj macie jaszczura. On, on już poszedł moje ślady, więc polecam go oglądać. On jest najfajniejszym kolegą jeszcze.
Widzowie.
No, a co z Marcelem? Mm, no Marcel też jest fajny.
Dobra, to tego się to.
Oni obydwa są, bo my jesteśmy trio.
Widzowie. Dobra, to tego.
Okej, mamy już spokój. Dobra. Nasza Mary Jane wygląda tak, no bardziej przecież do Spider-Mana, to nie będę ukrywał. <laughs> Bo Spider-Man to Sigma. Czy do tego Sigma, Sigma. Aha. Ła! Kim jesteś? Jestem Mary Jane. <laughs> After Christmas, window, Windows, Windows, Minis. Który Spider-Man lepszy? Tego co mam? Kupić tego? Tak, kup. Milesa Moralesa? Nie, on jest do dupy akurat. <laughs> Jest jak do dupy, jak do kolego go ma. Bo on jest do dupy twój ten kolega. Windows! Windows! Co dostałeś? Co dostałem na święta? Popa. Znaczy, to jest tak skrótem FIFA dwadzieścia pięć. <laughs> I popa. Sigma, bo kupił FIFA dwadzieścia pięć. O, dla ciebie to jest pozdro. Sigma. Ile masz lat? Nie, nie, e, nie, jak to było? Nie interera, bo ci zaraz zajebie.
Co to jest za miejsce? Twój bąk. Idź tam na dole, a myślisz, co ja robię? Wii! Pepa! <laughs> Znasz Pepe? Szczerze to pozdrawiam przez TikToka memy. Ale bo w wieku trzech lat i dwóch oglądałem chyba. A co się stało czterech? Już bardziej się zajmowałem takimi filmami trzynaście plus. Mm. Uuu. Like, subscribe. Like, subscribe. Zobaczcie, jak widzimy, będzie mieć jakiś trzydzieści, sto trzydzieści siedem level. Like, subscribe. Like, subscribe. Oczywiście możecie mnie zasubskrybować. Dlaczego nie ma filmów? No bo shortsy tylko wczoraj zrobiłem. O kurwa. Widzowie, muszę iść po ładowarkę. No co jest z telefonem? Czekajcie, normalne, normalne. Używasz kod mar kropka p l? Sigma. No się podgasi ekran, nie? Nie myślę właśnie. Kiedy live? Nie wiem. Jak bijemy pięćdziesiąt subskrybentów. To na chwilę muszę od nowa. No za jasny ten ekran, żeby się nie posrał. Dobra. Macie. No kurwa, do z tym ładowarką. Dobra, jest. O kurde. No i widzowie, to już było na dziś. Pa!